Tomasz Ziółkowski. Filozofia Prawdziwa. Odcinek drugi. Inteligencja. Inteligencję można poprawiać. Człowiek nie jest zdany wyłącznie na wrodzony poziom inteligencji. Jeżeli ktoś wywyższa się swoją inteligencją lub szydzi z was, można poprawić swoją inteligencję i posiadać ją większą niż wasi konkurenci. Inteligencja sprowadza się do użytecznej wiedzy o człowieku i ogólnej wiedzy o świecie. Często towarzyszy tej wiedzy bystrość, czyli szybkość właściwych reakcji. Wykształcenie akademickie dostarcza wiedzy tematycznej, ale nie musi inteligencji. Dlatego można spotykać osoby o sporej inteligencji mimo braku wykształcenia. Oraz odwrotnie, czyli osoby wykształcone o sporej wiedzy w danej dziedzinie, a mimo to nieporadne życiowo, które łatwo oszukać. Filozofia prawdziwa uczy inteligencji i wiedzy prawdziwej. Filozofia prawdziwa jest nauką oraz najlepszą metodą zwiększania inteligencji. Filozofia prawdziwa to system operacyjny dla umysłu. Działa jak system operacyjny Windows dla komputerów osobistych. A nawet reguluje BIOS umysłu człowieka. Zaleca się rozważenie wejścia w posiadanie wiedzy z zakresu filozofii prawdziwej przed jej poznaniem. Bo może ona zmienić dotychczasowe życie osób po poznaniu wiedzy z zakresu filozofii prawdziwej.